Witamy w cud okinawa kropka p l. Dzisiaj będziemy mówić o czymś super smacznym, a mianowicie będziemy mówić o kaki. Kaki są to owoce jesieni. Zapach kaki, ich aromat, ich smak kojarzy mi się, e, bardzo kojarzy mi się z jesienią. W Japonii kaki pojawiają się na początku października. Wtedy w Japonii zaczyna się naprawdę szał, szał na kaki. Kaki można zobaczyć wszędzie, w każdym sklepie, w każdym miejscu, na reklamach. Tak, gdzie nie pójdziesz, wszędzie są kaki, ludzie mówią o kaki, ludzie jedzą kaki, ludzie dyskutują na temat kaki, kupują kaki, jedzą kaki i jest to jedno z bardzo ważnych właśnie składników, y, żywienia sezonowego. Jest to produkt bardzo sezonowy. Kaki są naprawdę bardzo zdrowe. Co najmniej w Japonii każdy oczekuje kaki z utęsknieniem. Kiedy one się naprawdę pojawią, wszyscy się rzucają na te kaki i wszystko jest, e, mnóstwo rzeczy jest wtedy zrobione z kaki. Da kaki się, e, dodaje do pożywienia, kaki się je, kaki się suszy, kaki się dodaje do deserów. Po prostu mnóstwo jest, e, mnóstwo przepisów związanych właśnie z kaki. Jak w Japonii nastanie już jesień, to naprawdę, e, te owoce zaczynają dominować, te owoce zaczynają królować dosłownie wszędzie. E, tego się nie widzi tutaj w Europie, ale właściwie żywienie według sezonu jest to bardzo fajna frajda. Nasze emocje się wtedy pobudzają, czujemy smak danego produktu w zupełnie inny sposób. Sezonowe żywienie również jest bardzo zdrowe, daje nam wielką radość i przyjemność, ale także wielką satysfakcję właśnie, e, smakową. Kaki to niesłychanie smaczne, niesłychanie zdrowe owoce, które ja osobiście polecam spożywać, ponieważ mają mnóstwo bardzo ważnych składników odżywczych. Tak jak widać, są pomarańczowe. Pomarańczowy kolor ma bardzo dużo witaminy A, beta-karotenu, ale nie tylko. Na ten temat poczytajcie więcej na naszej stronie internetowej. Dzisiaj chciałabym tylko przypomnieć, że kaki wspomagają nasze oczy, wspomagają pracę serca. Kaki między innymi wspierają nasze żyły i zmniejszają ryzyko krwawienia z tych żył, co jest właściwie bardzo pomocne przy zapobieganiu wylewu krwi do mózgu, przy pękaniu żył i tak dalej. Także ci, którzy mają tego typu tendencję, kaki są dla nich naprawdę rewelacyjnym owocem. Działają antyzapalnie na cały organizm i uwaga dziewczyny, są anti-aging. Zawierają bardzo taki ważny składnik, zeaksantin, jest anti-aging, naprawdę wspiera skórę, odmładza cały organizm, odmładza skórę. Kaki to owoc długowieczności. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak przygotować kaki do spożycia. Kaki w jakiejkolwiek postaci smakują rewelacyjnie. Chciałabym Wam pokazać zupełnie jeszcze coś innego, inny sposób taki przygotowywania yy, według diety wabi-sabi. Przekrajamy kaki na pół.
I kroimy około pięć plasterków. Teraz mamy talerzyk, na który kładziemy papier. Takie troszkę może Wam się dziwne wydaje, po co papier i talerzyk, ale tak właśnie ma być. I zaczynając od tej części ostatniej, którą ukroiliśmy, układamy kaki. Pięć plasterków. Do tego widelczyk. Przepiękna prezentacja, niesamowity wygląd. Naprawdę kojarzy nam się on tutaj z jesienią. Talerzyk jest podpasowany do sezonu. Kaki nam się prezentują prześlicznie w kontra- na kontrastowym właśnie papierze. Cała ta prezentacja jest taka zbliżona jak najbardziej do natury. Przepięknie zaprezentowane kaki, przykładowo w taki oto bardzo prosty sposób są niesłychanie nie tylko piękne, ale są niesłychanie smaczne. Kaki zaczynają nam smakować o wiele lepiej. Właśnie tak w ten sposób podane, przykładowo z odpowiednią ceramiką, z odpowiednią herbatą, nagle te owoce nabierają zupełnie innego wymiaru i właściwie spożywanie ich staje się przeżyciem takim nie tylko smakowym, ale przeżyciem duchowym. Otrzymując coś takiego, takie właśnie przepięknie położone kaki, naprawdę porusza to nasze serce głęboko. Zaczynamy czuć jesień, zaczynamy czuć właściwie nastrój tej jesieni, zapach tej jesieni. Zaczynamy czuć wszystkie takie dobrodziejstwa związane właśnie z jesienią. W ten sposób prezentowane posiłki poruszają wszystkie nasze zmysły. Spożywanie posiłków w ten sposób staje się przeżyciem duchowym, przeżywania, pożywienia całymi zmysłami. Wzrokiem, smakiem, dźwiękiem, zapachem, dosłownie całym sobą. To jest właśnie kluczem do radości życia i nawet do polepszenia relacji między ludźmi. Jak wydobyć tutaj aspekt duchowy, jak wydobyć tutaj właśnie przyrodę, naturę. Zapraszamy Was bardzo gorąco do poznania tych sekretów. Więcej dowiecie się na naszej stronie internetowej. Pa, pa!